Cześć zwierzobziki, właśnie wracam z pracy i podjeżdżam pod paczkomat, bo w paczkomacie mamy paczuszkę z ciekawą zawartością. A jaką? Żeby się o tym przekonać, to musicie wejść dalej i zobaczyć cały odcinek. O, parking załadowany. Będziemy sobie aranżować nowe terrarium dla naszej afrykańskiej bestii, czyli dla ptasznika słonecznego Pterinochilus murinus Usambara, który dość sporo już urósł. No i musimy go przenieść do większego terrarium. Zrobimy już takie terrarium, powiedzmy biotopowe, przynajmniej spróbujemy, tak? Tutaj jak widzicie mamy jedną z najważniejszych elementów, czyli taką glinę terrarystyczną. Nawet na opakowaniu jest taki ładny murinusek. Mam nadzieję, że nasz też taki urośnie. Już jest naprawdę ładny, ten, ten kolor jest taki e, intensywny. Oprócz tego jeszcze dwa trzy dni temu wyliniał nam e, Acanthoscurria geniculata, czyli ptasznik białokolanowy. Też będzie wymagał już przeniesienia, także generalnie pająki urosły, no i trzeba z nimi zrobić, trzeba im zrobić e, lepsze, lepsze warunki, zapewnić im lepsze warunki. Jak widzicie, pudło przyszło, czyli robimy rozpakowanie. Tak, to jest taki sześcianik, taka kosteczka dwadzieścia na dwadzieścia na dwadzieścia, tak. Staram się tego nie rozwalić. Mamy sprasowaną i wysuszoną korę brzozy. Tak, fajnie wygląda. Zaraz zobaczymy, coś tu wymyślimy. I tutaj co? A, tutaj widzę już co. Mamy, he, no pięknie, proszę bardzo, nóżki, żeby się nam od spodu nie rysowało. Tutaj mamy tego gumowego dingsa, dzięki któremu możemy łatwiej ściągać szybkę, tak. Czekajcie, aha, ona jest do góry nogami, ups, dobrze, że zauważyłem, bo już by było po szybce. Dobra, czyli tak, jest terraryjko.
Od razu sobie nakleimy to coś. To jest bardzo przydatne przy otwieraniu szybki. Na razie ją dajemy na bok. I teraz wyciągamy to, co żeśmy pozamawiali. Zamówiłem takie jakieś skorupki jakiegoś, nie wiem, owocu. Mam nadzieję, że to zrobi dobry klimat. O, najfajniejsza rzecz, czyli elementy korka. I to się nam przyda do paru terrariów, bo tam u pająków mamy troszeczkę biednie, a dzięki temu będziemy w stanie coś ciekawego wymyślić, wykombinować. No, na razie na bok. To niby ma być sukulent. No nie wiem, zobaczymy. Lekko kiczowaty, nie? <laughs> Ale może gdzieś się zaaranżuje. No i paprotka, która chyba była w gratisie, bo nie pamiętam, żebym ją zamawiał. Natomiast do tego terrarium ona nam totalnie nie będzie pasowała. Dobra, i mini silikonik, który nam będzie potrzebny do tego, żeby to przykleić. Teraz tylko zobaczymy, czy to by nam... No, trzeba będzie troszkę dociąć, nie? Bo nam to nie wlezie. Uj, uj, uj. Dobra. Zrobimy sobie tak. Zobaczymy. Aha, bo to jest idealnie takie jak, jak, jak yy, zewnętrzny wymiar tej kostki, czyli troszkę musimy dociąć, żeby nam to wlazło do środka. O, ale tnie się łatwo nożyczkami. Ciekawy jestem w ogóle, co sądzicie o murinusach. No wiem, że one mają taką, powiedzmy, złą sławę, tak? Które uważane są za pająki e, agresywne, szybkie, niebezpieczne. Mm, no i o dość sporej sile jadu. Oczywiście trzeba to brać pod uwagę i trzeba o tym zawsze pamiętać, czyli podchodzić do nich z dużą, z dużym respektem. Na pewno nie jest to pająk do brania na rączki, tak? I chwalenia się. To jest zwierzę, którego możemy z dużym właśnie szacunkiem i respektem sobie obserwować w terrarium i po to go właśnie mamy, a nie po to, żeby kogoś straszyć czy, yy, czy jakoś tam się popisywać. Liczny Park Safari Dwór Kralowe w Czechach. Yy, naprawdę warto, warto się tam wybrać. A ja jako dziecko zaczytywałem się książką pod tytułem Lew nie jest królem zwierząt. Pokażę Wam za chwilę tą książkę.
No i marzyłem sobie o tym właśnie, że kiedyś tam kiedyś pojadę do tego Dwór Kralowe. No i udało się to zrealizować parę lat temu, trzy czy cztery lata temu. Byliśmy właśnie tam, oglądaliśmy ten park safari. Przejeżdżaliśmy samochodem wokół śpiących lwów, wokół, wokół e, zwierząt sawanny afrykańskiej, także no, jest to powiedzmy jakaś tam namiastka takiej Afryki blisko nas i bardziej na naszą kieszeń. No i przy okazji warunki klimatyczne są bardziej znośne, bo nie wiem, czy bym teraz dał radę przetrwać w takim prawdziwym afrykańskim tropiku. Dobra, spróbujemy sobie to przykleić na tylnym, na tylnej ściance. Mam nadzieję, że się uda. Klap, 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 klap. Dobra, pomieszamy sobie tą glinę z y, piaskiem, tak mniej więcej pół na pół, nie wiem. Nie bawiliśmy się nigdy w coś takiego, także trochę nie mam pojęcia, jak to wyjdzie i co to wyjdzie. Oglądałem trochę filmów, jak ktoś coś takiego robił. Oczywiście trochę się tutaj wzoruję na tym, co oglądałem u Kuby Zająca, bo on też robił takie terrarium dla Murinusa swojego. To jest w ogóle fajne u, u tego gatunku, poza tym, że no jest właśnie taki trochę wojowniczy i, i szybki i, i trzeba być ostrożnym, to fajne jest to, że jest to zwierzak taki powiedzmy z rejonów yy, pustynnych, półpustynnych, czy może sawannowych bardziej. To, co na razie nam się udało stworzyć, Czyli zrobiliśmy taką, powiedzmy, ale jaskinkę, trochę ścianki. Tu powkładaliśmy e, gałązki z naszego, z naszej wierzby, która jest bardzo fajna, bo rośnie szybko i, i ma takie pozakręcane, ciekawe kształty. Tutaj kawałek jakiejś trzciny. Nie chcemy przesadzić z ilością tego wszystkiego, żeby nie przegiąć jakby w drugą stronę. Natomiast no, wydaje mi się, że, że, że taki właśnie klimat może być ciekawy. U tego gatunku jest właśnie fajne to, że można zastosować wiele różnych takich suchych elementów, ponieważ no, przez to, że nie będziemy tu mocno spryskiwać wodą, to nic się nam tu nie powinno dziać. I teraz no i będziecie mogli oczywiście zobaczyć, co z tego, co z tego wynikło. Tak, minął jeden dzień, nasze terrarium wyschło, nie ma już zapachu silikonu. Ta glina, którą żeśmy zrobili, też w miarę, w miarę już nam zaschła. Myślę, że wygląda to w miarę, w miarę ciekawie. No i cóż, musimy się zabrać za przeprowadzkę, co nie będzie łatwe, bo to jest murinus, tak? Murinus siedzi sobie tutaj. Nie wiem, czy go widać. O, coś tam widać. No i teraz będziemy próbowali to zrobić w miarę bezpiecznie. Co może później tak wszystko w przypadku tego pająka. One potrafią dość świrować. Nie wiem, czy uda się go wygonić z jego gniazda, bo on oczywiście chce sobie w nim siedzieć. I tylko tu, gdzie ma pajęczynę, czuje się bezpiecznie. W związku z czym może nie być łatwo. Mamy dwie pensety. Spróbujemy to zrobić. Spróbujemy to zrobić. Hmm, nie, właśnie do kitu. To pudełko nam nie wejdzie i tu jest. Hmm, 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 hmm. Nie tak wiem. Przygotujemy sobie jeszcze na wszelki wypadek mniejsze pudełko, żeby go przykryć w razie gdyby nam wyszedł na biurko. Już tu gdzieś mamy mniejsze.
Dobra, spróbujemy to zrobić jakby na raty. O, jest super.
Teraz można go obejrzeć.
Dobra, jak widzicie, udało się go zagonić do mniejszego pudełka, z którym już łatwiej sobie poradzimy. No jest to, jest to sprawa trudna, żeby takiego pająka przeprowadzić, tak? Dobra, i teraz jak mamy już to nasze docelowe terrarium, włożymy sobie tutaj to pudełeczko. Jak ono się otwiera? W tę stronę się otwiera. Dobra, czyli zrobimy sobie to tak. Zrobimy sobie to tak.
Teraz.
I spróbujemy. No właśnie, i teraz znowu jest problem. Czy się go uda wygonić? Nie mam jak sięgnąć. No. Widzicie, problem za problemem. Spróbujmy to pudełko tak przesunąć. Ok.
No, idź sobie na dół. Na dół, na dół sobie idź. No, cofaj się. Tak. No idź, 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 idź. No, na dół, na dół, na dół. O, dobrze. Dobrze. O. Okej. Jeszcze, o. Czekaj, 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 czekaj. Właśnie to jest u nich to, że one takimi krótkimi skokami do przodu się poruszają. Teraz uwaga, bo spróbuję wyciągnąć pudełko, żeby on nam nie poszedł w tą stronę. Albo dobra, niech sobie przejdzie tam na tył. O. O, on będzie szukał kryjówki, nie? Dobra, teraz zabieramy pudełko i jest. I kochani, udało się. Akcja przeprowadzona. Fuh, nikt nie zginął. Nie wiem, z której strony lepiej go widać, czy tu od przodu. O. I jak widzicie, nasz Pterinochilus murinus Usambara siedzi sobie już w terrarium nowym. Mam nadzieję, że się mu tutaj spodoba. Pewnie sobie pajęczynkę zrobi e, za niedługo. No i w takiej kosteczce myślę, że jakiś czas będzie sobie mieszkał, a docelowo, docelowe terrarium musi być większe, bo to jest dwadzieścia na dwadzieścia, pewnie pasowałoby takie trzydzieści na dwadzieścia. No ale będziemy widzieć, jak się tu nam będzie rozwijał. Ja jestem tym pająkiem naprawdę zachwycony, chociaż tak jak mówię, no nie jest to pająk dla e, początkujących, na pewno nie jako pierwszy pająk e, ptasznik, tak? A tu jeszcze Wam pokażemy, nasza Acanthoscurria geniculata też sobie urosła, też jest po wylince. Tu już powiedzmy nie musimy się tak bać, bo one są bardziej przewidywalne. Pająk z Brazylii, świeżo po wylineczce, jak widzicie, no bardzo popularny gatunek. I one są o tyle fajne, że nie wybrzydzają przy jedzeniu. Tutaj praktycznie za każdym razem, kiedy coś wpuścimy, to one, to one jedzą. No i tu będziemy musieli go też przeprowadzić do jakiegoś większego pudełeczka, bo tutaj już mu, tutaj już mu trochę ciasno. Fajne, ładne ptaszniki, prawda? Te kolory takie są kontrastowe. Stąd nazywa się białokolanowy. No myślę, że jak urośnie, to będzie, to będzie fajnym, fajnym e, zwierzakiem.
Także tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że się Wam podobał. Yy, nasze, nasze tutaj zmagania z budową nowego terrarium, z jego aranżacją, no i z przeprowadzką, co by wywołało najwięcej emocji u nas, tak? Zapraszamy na nasz kanał, oglądajcie, dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie, będą się pojawiały kolejne materiały. Postaramy się, już teraz wiosna się robi, robi się ładna pogoda, więc na pewno odwiedzimy parę miejsc, a w tym roku szykuje się wiele, wiele ciekawych atrakcji takich, takich związanych ze zwierzętami, bo ogrody zoologiczne, które mamy w miarę blisko siebie, będą otwierały nowe pawilony, nowe budynki. Ma też zostać otwarta egzotarium w Sosnowcu. Myślę, że też się tam wybierzemy, także no, będzie co, będzie co oglądać. Tymczasem do zobaczenia, trzymajcie się, hej.